Witajcie, widzowie, z tej strony Anteniik YT, no i dzisiaj powracam. Dawno mnie nie było na YouTube, a co prawda w Minecrafcie to już mnie naprawdę było bardzo... Dawno mnie to nie było. No i ogólnie dzisiaj chciałbym kontynuować głównie survival, a dokładnie nie do końca kontynuować. Dzisiaj zrobimy swój dom. Nagramy też odcinek, gdy go będziemy upiększać, ale od teraz, gdy mi coś napiszecie w komentarzach, ja to zrobię. Na początku byśmy zrobili dom, no bo ogólnie <laughs> na razie się tak błąkamy po świecie. Zrobimy dom, no i może też gdzieś wyruszymy na podróż, tylko będziemy musieli wszystkie rzeczy zabrać. Trzeba będzie stworzyć shulker boxy, czy jak to tam się mówi. W każdym razie w dzisiejszym odcinku już przygotowałem sobie trochę dębowych desek, choć nie wiem, czy to w tamtym odcinku, nie pamiętam, bo bardzo dawno nie grałem w tą grę. No ale dzisiaj będziemy przygotowywać nasz domek i naprawdę się cieszę trochę, bo w pewnym sensie nigdy nie robiłem domku tak na survivalu. Bo zawsze ja to jestem taki nubek, więc sobie często pogram na creativie i stworzę sobie jakieś miasto. Pamiętam, że kiedyś na telefonie miałem miasto. O kurde, ale laguje. O! Ale mi się zepsuł telefon. Znaczy się po prostu zapomniałem hasła i trzeba było zrestartować i no i świat. No i światy z Minecrafta się nie odzyskały niestety. No i trochę mi przykro było. I teraz tutaj może być ten domek. O, tutaj dynie to super, ja uwielbiam dynię. Będziemy mogli sobie robić iron golemy. <laughs> Dobra, w każdym razie tutaj dajemy piec, bo tutaj mamy... O, tą rzecz mamy. Dobra. Dajemy wungiel. No i przypalamy, elo. Dobra. To teraz powinniśmy stawić już. O, dobra. Na początku może zrobimy jakąś małą chatkę, co? Widzowie? Tylko problem jest taki, gdzie to tutaj postawić. Tutaj. O, będę miał blisko kopalnię, to super. Dobra. Stawiamy. Jeszcze tutaj damy. No to mało antek będzie, jak nie wiem. Dobra. W każdym razie, no to tutaj jeszcze O, U, A. O! Dobra. No jeszcze jeden bloczek. Dwa. Dobra.
O! Boże, ja zawsze nubuję w takie rzeczy, no. Ja zawsze nubuję. A! Lagi. Czemu akurat teraz muszę się robić lagi, jak nagrywam? O kurde. Chyba <laughs> za daleko poszedłem, na pewno. O Boże, ja już na to więcej niż pół staka zmarnowałem. Widzowie, wydaje mi się, że na to będzie trzeba pójść jeszcze pozbierać jakieś deski. I wydaje mi się, że ten dom mi wyszedł za bardzo kwadratowy, ale to dobrze, bo właśnie o to chodzi. No. No i już tam jakiś plan mamy. No. Jest dobrze. A teraz zobaczymy, jak tam nasze żelazo. Widzowie, mam dla was taką niezbyt dobrą wiadomość. Miałem już plan na odcinek, ale powiedzmy, gdy nagrywałem ten odcinek, to wyszedł pewien błąd. Nie mógł się wrzucić ten odcinek. No i wtedy w tamtym odcinku zdobyłem trochę żelaza, więc no nie bądźcie źli, że mam to żelazo, bo chyba wcześniej nie zdobyłem, no ale no. Bardzo was przepraszam. Uuu, to się nie mogło wrzucić, no więc no. Ogólnie, no. <laughs> Dobra, to my już kontynuujemy, tak? Ja bym, dobra, później, albo teraz zrobimy podłogę. Najlepsze jest to, że my normalnie farmimy wunglem. Może, no dobra, nie farmimy, ale mamy dużo wungla, to jest plus. I dzięki temu, że mamy dużo wungla, to będziemy mogli zrobić dużo pochodni. Ale no w sumie mamy póki co tylko, założę, że już, no nie cały stack. No więc w każdej chwili można pójść do kopalni i no. Ale to tym się później będziemy zamartwiać. Oczywiście zrobię drugie piętro, żeby nie było też, nie? Zrobię drugie piętro w końcu, ale no to już w innym odcinku. Co mi napiszecie w komentarzach, to zrobię, widzowie. Dla was wszystko. Dobra. Ja to niszczę jak jakiś nubek. Dosłownie, jak nubek. A jakbyście chcieli odcinek z moim przyjacielem Kubek Games, no to oczywiście zostawcie lajka pod tym filmem. No i będzie odcinek. Obiecuję wam, że w końcu będzie odcinek. Nie wiem dokładnie kiedy, ale w końcu będzie. Może nawet jutro? O, tego nie wiem, tego nie wiem. Zobaczymy, widzowie, zobaczymy. Dobra.
Okej, to już mamy prawie z głowy. O Boże, to jest tak dirt! Tak dużo? <laughs> Ciekawe, gdzie ja to później wywalę, bo to jest śmieć niepotrzebny. Dirt. Znaczy dirt się czasami przydaje w kopalni. Bo możesz się zasłonić. Bo w kopalni jest dużo szkieletonów, a ja sobie nie radzę ze szkieletonami. Szkieletony to jest moja słaba strona. Ja nie lubię szkieletonów. Znaczy w kopalni to damy je sobie jeszcze radę, bo w kopalni zawsze się przygotowuję i daję ten. Daję zbroję. Znaczy nie zbroję, no w sumie tak czy jak daję zbroję w kopalni, a ogólnie nie. Nie dosyć, że daję zbroję, to jeszcze ten. To jeszcze biorę wtedy tarczę, a tak to nie mam tarczy i no. Jest problem. Kurde! Antek, pamiętaj, nie rób tego na odwal się, bo tak. Bo w końcu dostaniesz za swoje. Nie rób niczego na odwal się, Antek. Tak się nie robi. Nie wiem, czym gadam do siebie, bo lubię gadać do siebie, bo tak. Bo czemu nie? Tak, bo jestem dziwny. O, tak, tak, tak. Jestem dziwny. O. Dobra. Ogólnie, jeśli dobijemy na moim kanale 30 subów, to nagram odcinek. O tak! Nagram odcinek, jak wskakuję do endu. O Boże, jak ja tam zginę, widzowie! Dobra, to będzie odcinek, żeby się pośmiać, bo ja tam zginę. W sumie ja za szybko nie zbiorę. No dobra, to może nie, jak wskoczę do endu, ale też będzie taki odcinek, spokojnie, widzowie, też będzie. Jak wejdę... O nie, nie, jednak nie, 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 nie. Może nagram odcinek... Nagram jakiś odcinek z Kubek Games, to na pewno. Może z jakiegoś realnego życia. 100! Cały 100! O Boże! Dobra, to teraz trzeba zrobić tutaj jeszcze 4... Tak, 4 kratki trzeba. Ja tak zawsze robię. To czekaj, 2, 3, 4. A! Nie no, serio? Dobrze wiem, widzowie, że to jest nudne. Czekaj, to na pewno jest 4? Raz, dwa... Nie, raz, dwa, trzy, no cztery, dobra.
A, jeszcze piątą. Znaczy ja zawsze robię piątą. To czekajcie. O kurde, obrażenia dostaję. No nie. Powinienem już zacząć zbierać sobie na łuk. Trzeba pająki. Pająki zbijać trzeba. Zjemy sobie. Chlebek. Chlebek. Dobra. Jej. Już mamy praktycznie połowę zrobioną. Jej! No dobra, to nawet nie jest połowa tego wszystkiego, co mam zrobić. Jej! Dobra, prawie połowa. Jej! Ło! Dobra. Choć może nie będzie tego odcinka, gdy będę go upiększał. Nie, nie wiem. Na pewno będę musiał jakoś zdobyć piasek. Nie wiem, chyba jest może gdzieś blisko mnie. Oj, mam nadzieję. <laughs> Ja zaraz zginę. Dobra, trzeba zjeść. Żrełko, żrełko. Chyba trzeba iść spać. Chyba tak. Chyba. No. Ty, bo ja mam 20 sztabek golda, nie? Znaczy, Boże, żelazo. Idziemy spać, idziemy spać, idziemy spać, spać, spać. O Boże, to już trwa 11 minut. Antek. No tak, trzeba zaskoczyć. Nie wiem, czy to jest sens tu robić okno, ale dobra. Owca. Musimy rozwalić owce, bo my chcemy mieć dwa łóżka obok siebie, żeby mieć większe łóżko, bo tak, bo czemu nie? Ty bez jaj. Myślałem, że 4 staki nam starczą. A to jest dopiero połowa. <laughs> I patrzcie, ile mi to zabrało HP. Dosłownie. Dobra, to musimy iść pozbierać drewno. Kurde. Dobra. Nie przewidziałem tego. Ale okej, to idziemy. Szkoda, że tam nie było czegoś lepszego na tej zatopionej łodzi. Ja naprawdę zawiodłem się tym, co tam było.
A no tak, mam siekierę przecież. Mam siekierę, no tak. Kto by pomyślał? Ja nie wiem, czy ja sobie nie zrobię zaraz żelaznej siekiery. To jest chyba dobry pomysł.
Club isn't the best place.
Dobra. <laughs> Dobra.
The club isn't the best place to find.
Cicho. <laughs> Telefon cicho być. Przepraszam was na chwilę, widzowie. Zaraz przyjdę. Przepraszam was, widzowie. Chwilę musiałem iść. O, rozpadało się, no to fajnie. Na szczęście mamy tutaj piasek. To jest plus dla nas. Dobra. Piasek. Piasek sobie też już pozbieramy. Piasek nam będzie potrzebny do szkła. Pierwszy raz chyba robię swój dom tak na survivalu. Serio. Nie jestem pewien, ale chyba tak. Tak nam chyba starczy, no nie? To za dużo chyba, prawda? Tak, to za dużo. Jestem pewien. Jestem pewien. Choć pewnie zaraz się okaże, że to za mało. Pewnie tak. Dobra. Kopu, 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 kopu. Nie wiem, czemu tak robię. Dobra. Dobra, chyba możemy wracać. Choć teoretycznie dobrze wiem, że tyle nam nie starczy na całą resztę domu. No ale to później jeszcze się pozbiera. Bo na razie chcę wyjąć żelazo z piecyka, bo ja gapa nie wyjąłem wcześniej. <laughs> No patrzcie, jak to się już ładnie szykuje, no. No przepięknie, naprawdę. Nie, serio. No zobaczcie na to, no.
Szykuje się ładnie. Dobra, mamy już tu węgiel bierzemy też. Dobra. A ty tu sobie zostań, dobra. O nie, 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 nie. Dobra. To trzeba przerobić. Bierzemy, dobra, bierzemy to i bierzemy to. A ja myślałem, że z tego wyjdzie stack. No, to dobrze zresztą, no. Ale ja pracuję na tym dom ciągle, <laughs> ciągle, no, ciągle, no wiecie to. Co zresztą, dobra, ja już sobie postawię łóżko. Czekaj, za to. A czy podobno podczas burzy da się spać. A teraz nie ma burzy, dobra. Teraz jest tylko deszcz, dobra. Ja mam wyciszonego teraz Minecrafta, więc też nie wiem, czy jest burza. Ciekawe, ile staków drewna zmarnowałem na te ścianki. Bardzo ciekawe. Na pewno malutko. Nie no, na pewno nie. Ja dałbym z 3 staki. No, albo 2. Coś takiego. O nie, teraz to ja jestem z tego totalnym nubem, widzowie, nie. No dobra, po prostu będę wklikał shift ciągle. To jest najgorsze. Ja tego nienawidzę. No co ja robię znowu, no? Dobra. A jednak tak nie muszę. Dobra. Już myślałem, że spadnę. Jednak nie. Tak łatwo się siebie nie pozbędę. Najwyraźniej. Wydaje mi się, że za duży ten domek, ale ciul. Ale ciul.
Wiedziałem, że chociaż jeszcze raz tak postawię. Przynajmniej. Ale to było już minimalnie, no nie?